Witam Was, moi drodzy widzowie. Dzisiaj jesteśmy w Fall Guysie, ponieważ chcę sobie w to jeszcze raz zagrać. Pamiętam, jak nagrywałam ten filmik, Fall Guys nie jest lepszy od Stumble Guys, ale trochę mi to się zmieniło, więc zobaczmy, jak to teraz będzie, bo trochę mi to się zmieniło. Lubię jeszcze Stumble'a, ale no Fall Guys też mi przypadł do gustu, więc chcę zobaczyć właśnie, jak to jest. Już wczoraj też sobie na przykład zagrałem. I też ogólnie, widzowie, sorry za to, że tak dawno nie było filmów, ale po prostu raz, no bo nie miałam czasu po prostu na nagrywanie, więc naprawdę bardzo was przepraszam i też przepraszam, że nie było w ogóle żadnych też shortów, ale no nie miałam po prostu czasu, żeby nagrywać, więc właśnie teraz nagrywam. I też widzę, że kilka osób mnie odsubskrybowało w tym czasie, w którym nie nagrywam, więc bardzo was serio przepraszam. W ogóle chyba na tamtym odcinku Fall Guys nie jest lepszy od Stumble Guys. Chyba nie grałem w tą mapę. Nie, no jakby znam ją, ale chyba jej nie było na tamtym odcinku. Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach, jak się mylę. No nie! Co to miało być? Trochę za daleko, no za daleko to było.
Come too far.
No znowu! Kurcza blada! Ty, bo ja zaraz nie przejdę. Ty, bo spacja mi nie zadziałała. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Dobra, jest! Nie, dobra, przejdę, przejdę. Na szczęście. Na szczęście przejdę. Łe, co to ma być? Chłop mnie złapał. I no, tak to wyszło. I ogólnie to jak będziecie słyszeć takie właśnie plym, takie jak było przed chwilą. Nie wiem, czy było słychać, ale jeżeli będzie słychać, to no to są tylko dźwięki ze SteelSeries GG, bo no jak mam tą aplikację SteelSeries GG do mojej klawiatury, to na przykład właśnie w Fall Guysie jest tak, że jak przejdę lub nie przejdę, to wtedy się No to wtedy mi właśnie no, robi po prostu klip, żebym mógł później na przykład w filmie to no, dodać. I może tak zrobię, ale nie jestem pewien. I też mogliście zauważyć, że miejsce kamerki się zmieniło, ponieważ wcześniej była o tutaj, tutaj, o tu. Nie widać tego na kamerce, ale pokazuję tutaj w lewym górnym rogu wcześniej była właśnie kamerka, a teraz jest tutaj po prawej stronie. I mamy teraz jakieś Gentle Gauntlet od Fall Guys Team. A dobra, na tej ja grałem. Jeszcze przed odcinkiem na niej grałem. Łe! Łomatko, jedyna. Co to było? Dawaj, dawaj. No co jest? Ej, co jest? Czemu ja w ogóle spadłem? To nie jest też aż taka długa mapa. Nią się na chillku przechodzi tak szybciutko. Kurde. No i będę w 50%. No więc tak to jest. Przechodzę. Dobre malinki. O Jezu, na klawiaturę mi spadła. Pierwsze moje, no, maliny, które jem w tym roku. I co tu się robi? Ty, co tu się robi? Łe! Ty, bo ja nie wiem, co tu się robi. Halo! A, że to wybucha! A, i można tak rzucać w siebie. Łe! No nie! Dobra. Nie rozumiem tej mapy. Bo jakby what the hell. O, dobra, przechodzę. Najpierw nie zrozumiałam, o co chodzi. Ale ważne, że przeszedłem. Tak, finał, tylko no błagam, nie wyścigowa. Zwłaszcza ta.
Pyszne malinki. Na tej chyba raz czy dwa razy grałem. Nie pamiętam. Łe! Dawaj, dawaj! Elektryczny! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Co jest? Co? Ej, ja wygrałem? Co jest? Widzowie, moja pierwsza koronka, ja się tego nie spodziewałem. Co jest? Co tu się stanęło? Co? Ej, moja pierwsza koronka! Co jest? Nie spodziewałam się, że w pierwszej arence na tym filmie zrobię swoją pierwszą koronkę w Fall Guysie. Takie bardzo soczyste one są. A ja tutaj... Ej, no serio, patrzcie, mam... Co jest? Chodź, chodź, chodź. Ty, ja nie wiedziałam, że jestem taki dobry na kompie. Ja jestem słabszy na konsoli w tą grę. A pamiętacie, jaki ja byłem słaby we w tamtym filmie, w którym właśnie, no, że Stumble Guys, Boże, Stumble Guys, Fall Guys nie jest lepsze od Stumble Guys.
10 sekund. Ty chłopie. No. Ale skąd ja miałam? No co to było?
Chociaż wtedy <clears throat> miałem takie coś, że w ostatniej sekundzie przyszedłem.
No nie! Ty jak ja... No nie! 30 sekund! Tam. Już 3 osoby przeszły. Ty ja muszę przejść. Jest! Chociaż... Nie, no nie przejdę już. Nie przejdę. Co?
Co?
Pamiętacie? Jeżeli nie, to sobie obejrzcie, bo miałem takie coś. Jeżeli tą też arenę <laughs> Jeżeli tą też wygram, no jakby te wszystkie mapy, to oznacza, że będę jakiś... Nie wiem. A chłop tutaj w ogóle na samym końcu. Też o tutaj właśnie jest taki błąd dziwny. Łe! No nie! Dobra, dawaj. Ale ja tu zepsuł. No co jest? Oni już przechodzą. Kurcza blada, ja tutaj jestem. Nie, nie przejdę tego. Kurde. No to dlatego, że na początku żem zepsuł. Bardzo wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Tak. Ja tu mam konsolę, jak widzicie, i takie okularki. No i jabłuszka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapeczki w górę, jeżeli wam się spodobało. I też pamiętajcie o napisaniu w komentarzu hashtag wygrana elektrycznego za tą jedną moją pierwszą koronkę. Jej! No i pamiętajcie, że jak będziemy blisko 1000 subskrypcji, to robię live'a i jak dobijemy, to może to na czacie właśnie tego live'a napiszcie, no będziecie mogli napisać, jaką piosenkę mam zaśpiewać. No więc pamiętajcie o tym i bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Na razie.